Kolorze. Wow, paczki dotarły. Cześć dziewczyny, to są wasze pudełka. Dziękuję bardzo. A ten jest dla mnie. Pa, pa, pa. Jak fajnie. Chodźmy do naszych domów i zacznijmy sprzątać. Cóż, ja zostaję tutaj. Zobaczmy, co jest w moim pudełku. Wow, tyle rzeczy. No to posprzątajmy to. Fuj, to okropne. Na pewno zrobiły to pająki. Cóż, teraz moja kolej. Zobaczmy. No proszę, proszę, proszę. Och, potrzebuję tego odkurzacza. Och, jest bardzo mocny. Na pewno usunie cały popcorn z mojego trawnika. Czas zabrać się do pracy. A, szczotka i detergent do czyszczenia. Super! Zetrę cały brud. Świetnie! Teraz usuńmy śmieci z terenu. Wow! Potrzebuję różowego dywanu. Chcę nim wyłożyć mój dom. Będzie tak uroczo. Naprawmy wszystko. Pięknie. Hmm, co jeszcze jest w pudełku? A, wow! To będzie wyglądało świetnie na dachu. Powieśmy to. O, spójrz na to. Uwielbiam to. Mój wymarzony dom. Co jeszcze jest w pudełku? Ha, potrzebuję tego. To Lego. Mogę pokryć cały mój dom zielonym Lego. Super. Fajnie. Potrzebuję czegoś na dach. Hmm. O, farba w sprayu i też jest zielona. Pomalujmy dach na ten kolor. Właściwie zielony to mój ulubiony kolor, jeśli można to zauważyć. Wyszło dobrze. Cóż, nie potrzebuję tego. Candy, bądź ostrożna! No proszę! Och, to bolało, Lola. Ha, mam cię. Mam tyle piłek. Mogę całkowicie obkleić nimi mój dom. Powinno to wyjść bardzo ładnie. Uwielbiam ten żółty kolor. Mój dom jest taki piękny. Teraz przejdę do dachu. Użyję tej tapety. Jest również żółta.
Uha, perfekcyjnie. Super! Wow! O, wygląda niesamowicie. Dziewczyny, spójrzcie na to. Wow, dziewczyny, wasze domy są bardzo piękne. Przejdźmy dalej. Wow, dziś jest tak słonecznie. Na pewno spłonę pod takim silnym słońcem. Musimy zorganizować wygodne miejsce do relaksu w moim ogródku. O, leżak, odpocznę na nim. Co mam w torbie plażowej? Uroczy żółty kapelusz. Jestem w nim taka śliczna. Ananasowe okulary. Wow! Połóżmy się na moim leżaku. Nie zapomnij o kremie przeciwsłonecznym. Nałożę go prosto na swój nos. Nie chcę się spalić. Teraz potrzebuję koktajlu i chwili spokoju. Podoba mi się to. Och, wow! Hu! Lola urządziła sobie podwórko. Też tego chcę. Świetnie. Zamówię paczkę ze wszystkim, czego potrzebuję. Oto pani zamówienie. Wow! Jak szybko! Dzięki! Zobaczmy, co tutaj mamy. Wow! Tyle rzeczy! To jest krzesło w kształcie awokado. Wygląda uroczo. Co jeszcze jest? Świetnie! Kosz do koszykówki. Super! Przykręćmy to tutaj. Tak! Potrafię grać w koszykówkę! Wow! Kto rzucił we mnie piłkę? O nie! Ups, mam kłopoty! Candy, to ty! Jestem cała mokra, a moja sukienka jest zrujnowana! To nie jest śmieszne! Cóż, wracajmy do dekorowania mojego podwórka! Uch, no, chodź, flamingo! Uch, potrzebujesz dużo mojego powietrza. Ach, uch, skończone! Uch, Suzie, co się z tobą dzieje? Super! Wszystko w porządku! Wszystko jest świetnie!
Och, wow.
O, różowe kaczki! Włożę was do mojego basenu. Możesz tam pływać, a ja zamierzam odpocząć, bo jestem zmęczona. Candy ma plac zabaw, podczas gdy Suzie ma prawdziwe kurorty plażowe. Jestem taka znudzona. Mm, idę do domu. Zobaczmy, co jest w środku. O, W drodze. Co się dzieje?
W porządku.
Wejdźmy też do jej domów. O, tutaj jest całkowicie pusto. Musimy coś zrobić. Zacznijmy od ścian. Pomaluję je na zielono.
Yahoo!
Wow, pięknie.
Tak.
Teraz położymy dywan z takich zielonych puzli.
Super!
Jest takie miękkie. Wow! Uwielbiam to! Jest naprawdę wygodne. Hmm, nocą będzie tu ciemno. Dodajmy trochę neonowej wstążki, żeby nie było strasznie w nocy.
Fajnie!
Ojej! Prawie gotowe.
Dobra robota!
Wow! Uwielbiam to!
Tak.
I na ścianie będzie tablica. Fajnie. Powieszę tutaj wszystko. Moje idealne pistolety. A teraz musimy ozdobić resztę ścian. Mój ulubiony plakat Minecraft. Jej. Ooh, Baby Yoda.
Super!
Idź tam. Mmm, idealnie. Dodajmy jeszcze kilka detali. O, spójrz na ten neonowy znak. Uwielbiam gaming. Fajnie. I ogromny telewizor tutaj.
He, niesamowite.
Cóż, jestem zmęczony, ale zagrajmy. Fajnie. Muszę zaktualizować swój manicure. Idealnie. Bardzo podoba mi się ten kolor. Hmm, racja. Mogę pomalować ściany swojego pokoju tym lakierem do paznokci. Zróbmy to.
Jo!
Wiem, że to będzie wyglądało niesamowicie.
Super!
Jakie słodkie! Ojej. Wow, spójrz na ten dywan. Jest taki miękki.
Juhu!
I oczywiście poduszka. Wiele ich. To jest stół. Stanie na nim lustro. Mogę się w nim przeglądać. Mój ulubiony plakat jest na ścianie. Uwielbiam Barbie. Teraz czas na mój makijaż. Muszę go zdecydowanie odświeżyć.
Yahoo!
Teraz pomaluję usta. Jaka jestem piękna! Mam też misia. Mój chłopak mi go dał.
Super!
Muszę ubrać mojego misia, żeby stał się jeszcze piękniejszy. Mm, to lepiej. To będzie dziewczynka. Fajnie. Och, mój brzuch. Chcę jeść, ale już mam pomysł.
Tak!
W mojej różowej lodówce zawsze są różowe smakołyki. Moja ulubiona soda i żelki. Uwielbiam je.
Tak!
Zjedzmy coś. Wow! Mm, jakie pyszne! To jest niesamowite. I moja ulubiona różowa soda. To najlepszy dzień w życiu. Muszę pomalować moje ściany. Uhu! Ta żółta farba jest niesamowita. Chcę, żeby to był idealny żółty kolor. Hmm, na podłodze będzie miękki dywan. Super! Jupi. Chcę też mieć motyw plaży w moim domu. Użyjmy trochę piasku. To piasek kinetyczny, jest super miękki i relaksujący. Tu będą muszle i położę na nim moje ulubione zabawki.
Kocham cię.
Kocham je wszystkie. Tak, wiem, mam dużo zabawek.
Fajnie! Wow!
Teraz czas na plakaty.
Tak!
Moje ulubione postacie z kreskówek. Potrzebuję także głośnika.
Niesamowite!
Uwielbiam słuchać muzyki. No to zróbmy imprezę. Juhu, jakie to fajne. Ludzie, nie zapomnijcie polubić tego filmu. Zostawcie komentarz.
To tutaj będę mieszkała przez najbliższe tygodnie. Jakie stare łóżko! Wygląda, jakby miało się rozpaść. Jest po prostu okropne. Wow, nie tak jak to. Jest wspaniałe. Jaka piękna pościel. Szafka nocna też jest jak nowa. Podoba mi się. Będę tu spała. Jakie ciężkie walizki. Jestem zmęczona ich dźwiganiem.
Oh no!
Co to za koszmar? Nie mam zamiaru mieszkać w takich warunkach.
Awesome!
Trzeba szybko coś wymyślić. Wiem. E, Kate, co tak się rozsiadłaś? Chodź tutaj. Chcesz sto dolarów za zamianę łóżka? Zgadzam się, daj mi pieniądze. Świetnie, w takim razie wskakuj na swoje łóżko. To do mnie. Muszę natychmiast otworzyć drzwi, to bardzo ważne. Wejdź szybko, czekałam na ciebie od dawna. Witam, przywieźliśmy wszystko, co zamówiłaś. Świetnie, oto zapłata. Miłego dnia.
Co to jest? Dlaczego przyniosłaś tu brudne pudełko? To nie jest zwykłe pudełko. Są w nim materiały budowlane. Użyję ich do metamorfozy mojego łóżka. Będzie nie do poznania. Co ty robisz, Kate? Wszystko okej? Tak, nic mi nie jest. Tylko ta drewniana rzecz spadła na samo dno. Ojej, co za niestabilne pudełko! Myślę, że nie chodzi o pudełko, tylko o ciebie. Nic mi nie jest. Za chwilę sama się przekonasz. No to bierzemy się za metamorfozę. Daj mi trochę czasu, a nie poznasz mojego łóżka. To będzie arcydzieło. Zacznę od zrobienia podstawy. Musi być solidna. Wygląda na to, że radzisz sobie całkiem dobrze. Mówiłam ci.
Awesome!
To podsunęło mi genialny pomysł. Czas zająć się także moim łóżkiem. Już biegnę. Wnoście to szybko. Dzień dobry. Czy możesz pokazać, gdzie to postawić?
Okay.
Kupiłaś gotowe łóżko? To niesprawiedliwe. Dlaczego? Mogę wydać moje pieniądze na co tylko zechcę. Zrobione. Spójrz na ten przytulny zakątek, który mam. To nie wszystko. Dodamy jeszcze drobne szczegóły. Co sądzisz o tych zasłonkach? Myślę, że ładnie komponują się z ogólną stylizacją. A, prawie zapomnieliśmy o oświetleniu. To bardzo ważne. Od razu lepiej. Zamknij buzię, Kate, bo ci mucha wleci. Moje łóżko jest niesamowite. Muszę jeszcze lepiej urządzić swoje łóżko. Co by tu wymyślić? Nic mi nie przychodzi do głowy. Musi być coś, co mogę zrobić. Chyba wiem. Zaraz wracam. Przydadzą mi się te zasłony. O, obrus też wygląda dobrze. Też go wezmę. Wspaniale. Teraz mogę udekorować moje łóżko i sprawić, że będzie naprawdę przytulne. Co ty wyprawiasz, Kate? To nie twoja sprawa. Nie wchodź mi w drogę. Wiem, jak przyczepić tekstylia. Można użyć zszywacza. Spróbuję. Działa, świetnie. Moje łóżko przekształca się na moich oczach. Naprawdę wygląda nieco lepiej niż wcześniej. No właśnie, już prawie skończyłam. Nikt nie przebije mojej pracy. Uspokój się, Kate. Jesteś chyba zbyt nerwowa. Nie martw się, musiałam złamać deskę, żeby zrobić sobie hamak.
Awesome!
Świetnie wyszło, co? Wielkimi rzeczy hamak to nic takiego. Na pewno wymyślę coś lepszego. Przekonamy się o tym. Pilnie muszę pokazać Kate, co potrafię. Nie pozwolę jej myśleć, że jest najlepsza. Wiem, zamówię coś. Już jest. Biegnę. Dokąd idziesz? Moje zamówienie ekstra. Wnieś to do pokoju. Postawię to pudełko i od razu je rozpakuję. Twój nowy zestaw muzyczny to prawdziwa bomba. A kula dyskotekowa uświetni każdą imprezę. Wszystko gotowe.
Goodbye.
Czas zadzwonić do koleżanek i przetestować moje nowe zakupy. Cześć, ślicznotki! Siadaj. Kate, przykro mi, ale nie jesteś zaproszona. I wcale nie chciałam. Proponuję włączyć muzykę i dobrze się bawić. Jesteśmy jak najbardziej za. Włącz to szybko. Wow, jak fajnie, prawdziwa impreza. Zrobię lepsze przyjęcie. Wasze przy nim wysiądzie. Gdzie są moje zabawki? Musimy nakryć dla nich stół. Proszę bardzo, świetnie, siadajcie tutaj. Zrobimy imprezę herbacianą. Jesteście takimi miłymi gośćmi. Uwielbiam was. Chcecie herbaty? Częstujcie się, jest pyszna i pachnąca. Kate urządziła własną imprezę? Trzeba jej przeszkodzić. Zaraz pękną mi bębenki. Jest naprawdę głośno. Nie szkodzi, wiem jak to zatrzymać. Proszę się pospieszyć i przyjechać. Wejdź do środka. Po co mnie wezwałaś? Zapraszam. Ta grupa zakłóca ciszę nocną. Widzę, że ktoś urządza nielegalną głośną imprezę.
Hey!
Dziewczyny, spokojnie, ja się nim zajmę. A co powiesz na małą nagrodę? Podoba mi się twoja oferta. Nasza sprawa jest całkowicie załatwiona. Nie udało ci się mnie zatrzymać, Kate. Kurczę. Przepraszam, muszę już iść. Mam inny plan. Przebiję tę imprezę i urządzę coś naprawdę spektakularnego. Przyjaciele, mamy coś do zrobienia. Przyniosłam kilka starych płyt, C D i nożyczki. Zrobimy świecącą kulę. Spójrzcie, jestem w tym całkiem dobra. Już pocięłam płyty na kawałki. Idealnie. Jak pięknie się mienią. Super. Myślę, że będą świetne dla naszej kuli.
Awesome!
Teraz potrzebuję globusa. Ma idealnie okrągły kształt. Wezmę pokrojone płyty i je na niego nakleję. Voila! Nasza kula dyskotekowa jest gotowa. Jaka piękna. Powieszę ją na środku i ozdobię ściany pozostałymi płytami. Światło będzie się od nich odbijać i pięknie wypełni całą przestrzeń. No a co to za impreza bez głośnej muzyki? Mam przecież telefon i głośniki. Wow, w pobliżu jest kolejna impreza. Tam wydaje się być o wiele ciekawiej. Przyłączcie się, zapraszam. Coś mi się nudzi. A to dlatego, że nie mam nowiutkiego telefonu. Chwila, wiem co robić. Trzeba zrobić oświetlenie. W pudełku powinno być dużo żarówek. Racja, tak jak myślałam. Wyjmę je i upewnię się, że wszystkie są w porządku. Świetnie, wszystko okej. Muszę tylko wymyślić, jak je połączyć. Pudełko nie będzie mi już potrzebne, ale kabel tak. Chyba wiem, gdzie go znaleźć. Tylko nie mogę dać się złapać, bo będę miała spore kłopoty. Gdzie są nożyczki? Muszę odciąć tyle kabla, ile potrzebuję. Skończyłam. Czas wracać do mojego łóżka. Teraz mogę zrobić prawdziwy łańcuch z lampkami. Wyjdzie pięknie, jestem pewna.
Wygląda super. Czas to powiesić. Skąd ona ma te światełka? Nie szkodzi, wymyślę coś jeszcze lepszego. Zapraszam, szybko. Przynieśliśmy to, co zamówiłaś. To najlepsze łańcuchy oświetleniowe, jakie istnieją. Zaraz je powiesimy i sami się przekonacie. Wow, to wygląda o wiele fajniej niż moje. Pozostaje tylko podłączyć i można podziwiać. Gotowe. Co o tym sądzicie? Dziękuję, to jest dokładnie to, co chciałam. Polecamy się na przyszłość. Czas na małą przerwę. Wezmę koktajl i poleżę w swoim łóżku. O nie! Zaraz upadnę! Tylko nie to! Rozlałam koktajl prosto na żarówki. Moje łóżko płonie! Pomocy! Mamy tu pożar! Co tak stoisz? Zrób coś! Mam pomysł. Trzeba użyć gaśnicy. Nie martw się, zgaszę ten płomień. No i już po wszystkim. Jesteśmy bezpieczne. Dzięki, uratowałaś nas. To nic takiego.